Jak co roku, jako 22 Batalion Piechoty Górskiej organizujemy szkolenie wysokościowe służb mundurowych. Zapraszamy oczywiście wszystkie możliwe służby mundurowe, które w Polsce istnieją, począwszy od jednostek wojskowych, które podlegają pod dowództwo wojsk lądowych, poprzez dowództwo sił specjalnych, reprezentantów, nie wiem, jednostek sił specjalnych, nawet w tym roku mamy siły powietrzne, mamy samodzielne pododdziały antyterrorystyczne policji z Gdańska, z Rzeszowa w tym roku. Mamy Nadbużański Oddział Straży Granicznej z Chełma, z Warszawy i zaprzyjaźnione inne jednostki z jednostek specjalnych. Co roku wykorzystujemy tutaj taki wspaniały obiekt jak Twierdza Kłodzka. No jest to obiekt, który nam pozwala na różnego rodzaju doskonalenie technik, przede wszystkim ratowniczych. Przede wszystkim ratowniczych, bo na tym się skupia nasze szkolenie. Czyli integracja wszystkich służb mundurowych na wypadek jakichś takich, nie wiem, sytuacji kryzysowych, kiedy byśmy musieli wspólnie współpracować i wykorzystywać te nasze umiejętności. Dzisiaj na Twierdzy Kłodzkiej takim podstawowym powiedzmy tematem są techniki ratownicze, tak? Czyli podejmowanie poszkodowanego gdzieś ze ściany, podjęcie poszkodowanego z jaskiń, z wózka poszkodowanego w noszach ratowniczych i tak dalej. No i oczywiście też budowa mostów, układów wyciągowych, tak jak na przykład jest dzisiaj budowa tyrolki pomiędzy Twierdzą Kłodzką a wieżą ratusza, co jest bardzo efektowne, która służy, no, sama służy do transportu sprzętu i ludzi przede wszystkim.